Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale w serii Spróbuj po wegańsku, tym razem wydanie świąteczne, wielkanocne. Przygotujemy razem pastę z ciecierzycy a la pasta jajeczna i już zabieramy się do rzeczy. Zapraszam. A więc do przygotowania pasty z ciecierzycy będziemy potrzebować przede wszystkim ciecierzycy, która jest wcześniej namoczona, wypłukana, ugotowana i po gotowaniu również wypłukana. Jest bardzo miękka, w związku z czym będzie nam się dobrze ją rozdrabniać na pastę. Sól kalanamak, która nadaje jajeczny posmak, koperek bądź szczypiorek, ja mam koperek. I kolejne z dwóch głównych składników, czyli majonez. I tutaj odsyłam Was do filmiku, jak zrobić wegański majonez, który pojawi się u góry, oraz chrzan, który tutaj nada nam fajnego smaku. I oczywiście sól, kiedy będzie konieczność, bo tutaj sól czarna ma słony posmak, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Można też dodać pieprzu, kurkumy oczywiście, żeby nadać koloru żółtego jajecznego i czosnek granulowany również do smaku, podobnie jak sól i chrzan. A tutaj mam przygotowane kiełki, które trafią na kanapki, na bezglutenowym chlebie, który sobie już czeka. No i mam jeszcze trochę zieleniny, sałatę i szpinak, ale to później. Więc jak zrobić taką pastę z ciecierzycy? Przede wszystkim musimy sobie rozdrobnić ciecierzycę na taką gładką masę, ale nie zupełnie gładką, gdyż jak robimy pastę jajeczną, no to jednak nie rozdrabniamy jajka zupełnie, tylko pozostawiamy takie grudki. I tutaj zrobimy dokładnie to samo. Ok, nasza ciecierzyca jest już rozdrobniona, dlatego też dodajemy majonezu, następnie dodajemy chrzanu, do całości dosypuję koperku, kurkumę, odrobinę czosnku, troszkę pieprzu i wszystko teraz mieszamy. Dodam jeszcze odrobinę majonezu, dwie szczypty czarnej soli, dodam również trochę normalnej soli i trochę pieprzu. I jeszcze raz wszystko dokładnie mieszam. Pasta jest już gotowa, prezentuje się następująco. Przyznajcie, że przypomina pastę jajeczną. Reasumując dodawane składniki, polecam dodać 3 łyżeczki majonezu wegańskiego, łyżeczkę chrzanu, 3 szczypty czarnej soli, odrobinę normalnej soli, odrobinę czosnku i pieprzu oraz kurkumę dla nadania koloru. Kanapeczki mam naszykowane, zabieram się do roboty. Zrobimy sobie dwie kanapki ze szpinakiem.
Jedną z sałatą i jedna będzie bez niczego, z samą pastą a la jajeczną.
Ese gritarito roto.
Ok, mamy ostateczną wersję naszych kanapeczek. Na pierwszych dwóch położyłam szpinak i pastę jajeczną. Tutaj samą pastę jajeczną plus kiełki rzodkiewki, a tutaj dodatkowo miks sałat. Smacznego! Ok, moi kochani, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że skorzystacie. Dla chętnych zostawcie komentarz, łapkę w górę, a także subskrybujcie mój kanał po więcej nowości. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Malamente. Sí, sí. Malamente. Mira.